Która uzyskała 6 mandatów, wśród nich Grzegorz Braun, Stanisław Tyszka i Dobromir Sośnierz startujący z ostatniego miejsca.
Szanowni Państwo, przede wszystkim gratulacje dla wszystkich, którzy byli zaangażowani w tą kampanię, dla wszystkich naszych kandydatów ze wszystkich czterech, a może pięciu partii politycznych, którzy zmieścili się na listach Konfederacji. To był wspaniały czas współpracy narodowców, konserwatywnych liberałów, koroniarzy, reprezentantów Polska jest jedna, którzy do nas dołączyli, których serdecznie pozdrawiamy. To był pokaz prawdziwego zjednoczenia sił ideowej prawicy. Pokazaliśmy, że ta sytuacja sprzed 5 lat, kiedy ciężko przepracowaliśmy kampanię wyborczą, zrobiliśmy naprawdę dobrą kampanię wyborczą, pełną prawdy, pełną pasji, pełną zaangażowania i nie udało się osiągnąć progu, że to nam nie podcina skrzydeł, to nas tylko jeszcze mobilizuje do walki. Dzięki, dziękuję. Pokazaliśmy, że po tym jak w wyborach parlamentarnych ten wynik był poniżej tych szczytów sondażowych, a w wyborach samorządowych wielu nie wierzyło w to, że jesteśmy w stanie osiągnąć dobry wynik i poszerzyć bazę wyborczą. A przypomnę, że to się udało. To się udało pomimo tego, że to były najtrudniejsze wybory. Udało nam się w poprzednich wyborach poszerzyć tę bazę wyborczą. Pokazaliśmy, że ciężką pracą i docieraniem z prawdą, ale także nierezygnowaniem z żadnego ze swoich postulatów, z żadnego ze swoich punktów programu politycznego, jesteśmy w stanie poszerzać swoją bazę wyborczą. Jesteśmy w stanie zwyciężać z przeciwnikami promowanymi przez media. Widać to było po statystyce naszej obecności w opiniotwórczych programach politycznych. Gratulacje dla Anny Bryłki. I zapraszam też Annę Bryłkę tutaj z nami na scenę. Czy Ania jest... Zapraszam, Ania, zapraszam, zapraszam. Tak, to już jest praktycznie pewny mandat. Ciągle nie wiemy, kto dokładnie będzie w tej sześcioosobowej ekipie, ale przy 6 mandatach jest na 99% pewne, że Anna Bryłka po takiej kampanii, jak zrobiła w Wielkopolsce, naprawdę i po tej świetnej współpracy wszystkich naszych sił politycznych, że ten mandat będzie. Ale wracając do mojej myśli, proszę Państwa, pokazaliśmy, że jesteśmy w stanie wygrywać z poprawnymi politycznymi przeciwnikami, nie rezygnując z niczego ze swojej wyrazistości, nie rezygnując z niczego ze swoich programów. Pokazaliśmy, że przeprowadziliśmy kampanię, w której w mojej ocenie powiedzieliśmy najwięcej w historii polskich kampanii politycznych krytycznych rzeczy o Unii Europejskiej. Takiej kampanii od 2004 roku nie było.
Gdzie tak wiele rzeczy zostałoby powiedziane wprost, tak wiele rzeczy zanegowane z głównego nurtu polityki. I wyborcy to nagrodzili. I wyborcy pokazali, że chcą tej wyrazistości, że chcą tej ideowości, że chcą bezkompromisowości. I tą bezkompromisowość, wyrazistość i ideowość teraz dostaną w Europarlamencie w postaci delegacji, która nie zawiedzie nadziei wyborców. Odrzuci, proszę Państwa, nie tylko w retoryce Europejski Zielony Ład, ale odrzuci we wszystkich głosowaniach wszystkie jego elementy, do czego brakowało odwagi pozostałym siłom politycznym. Odrzuci pakt migracyjny nie tylko w retoryce, ale my to zrobimy na poziomie działań politycznych i tu, i tam. Odrzuci rozszerzenie Unii Europejskiej na niekorzystnych dla nas zasadach, a w szczególności rozszerzenie o Ukrainę, czego inne formacje nie mają odwagi powiedzieć. Odrzuci nowelizację traktatów, proszę Państwa. Odrzuci rezygnowanie z prawa weta. Odrzuci wprowadzanie jakichkolwiek programów tęczowych, genderowych, wszelkich rodzajów progresywizmów, marksizmów kulturowych. Polacy tego nie chcą. Mieliśmy w ostatnich dniach, okazuje się, pierwszy akt tak zwanego ubogacenia kulturowego. To pokazuje, w którą stronę wszystkie partie polityczne ciągną Polskę. My to zatrzymamy. I żebyśmy to zatrzymali, musimy pokazać dalej w pracy politycznej to, co pokazaliśmy wszyscy w tej kampanii. Determinację, twardość, ideowość, jedność. I do tego zachęcam i wierzę, że jesteśmy do tego zdolni.
Patrząc na te wszystkie uśmiechy, na tą całą radość, nikt, ani Ursula von der Leyen, ani nawet Ewa Kopacz nie mogą mieć wątpliwości. Praworządność wreszcie została w Polsce przywrócona. Przede wszystkim bardzo dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego sukcesu. Dziękuję kandydatom, działaczom, dziękuję ludziom, którzy pomagali nam w internecie, rozwieszali nasze banery, rozdawali ulotki, tym, którzy wspierali nas dobrym słowem, czynem czy też groszem. Ten wynik, który właśnie zobaczyliśmy, to dopiero exit poll, więc jeszcze wiadomo, że może się zmienić, ale nie oszukujmy się, to jest największy sukces w historii naszego środowiska. Nawet jak troszeczkę spadnie, to to dalej będzie największy sukces w historii Konfederacji.
Przede wszystkim dziękuję naszym wyborcom, bo to wy nam zaufaliście, to wy poszliście do lokalu wyborczego po to, żeby zagłosować na naszych kandydatów. To wy uwierzyliście, że głos oddany na naszych kandydatów przyczyni się do tego, że wasze interesy będą jak najlepiej reprezentowane w Unii Europejskiej. Bardzo dziękuję też kandydatom. Nasi kandydaci w tej kampanii włożyli bardzo dużo ciężkiej pracy. Niezależnie od tego, jak się potoczą te wyniki, kto z was zostanie europosłem, a komu się to nie uda. W pierwszej kolejności dziękuję tym, którzy najciężej pracowali. Ewie Zajączkowskiej, Krystianowi Kamińskiemu, Konradowi Berkowiczowi, Dobromirowi Sośnierzowi, Marcinowi Sypniewskiemu, Stanisławowi Tyszce, Annie Bryłce, Romanowi Fritzowi czy też Marcie Czech. To był wasza praca, wasz sukces, to dzięki wam mamy tak rewelacyjny wynik. Dziękuję też tym dziennikarzom, którzy rzetelnie relacjonowali naszą kampanię wyborczą, którzy zapraszali naszych kandydatów do swoich programów, dzięki czemu mogli podzielić się z widzami swoimi postulatami, swoim programem. Dzięki temu w sposób niezmanipulowany mogli mówić to, co tak naprawdę myślimy. Mam wielką nadzieję, że również dzięki naszym europosłom, dzięki tym, którym wyślemy do Parlamentu Europejskiego, uda się wreszcie zmienić kurs Unii Europejskiej. Po wynikach spływających z całej Europy widzimy, że Europa powoli się budzi, że Europejczycy wreszcie zdają sobie sprawę z tego, co tak naprawdę dzieje się w Brukseli, jaka ideologia owładnęła tym miastem i rzuca cień na całą Europę. Europejczycy widzą, że Europa zmierza się z coraz większymi problemami, ze spadkiem konkurencyjności, z olbrzymimi problemami migracyjnymi, czy też z wojną za naszą wschodnią granicą. I widzą też, że Unia Europejska nie rozwiązuje żadnego z tych problemów, a tak naprawdę to je pogłębia. Wracając do tej zakończonej właśnie kampanii wyborczej. Wygrywa ten, który popełni mniej błędów. Tym razem tych błędów popełniliśmy naprawdę bardzo mało. Wyciągnęliśmy wnioski z poprzedniej kampanii, naprawiliśmy wiele błędów, dokonaliśmy pewnego liftingu, a także włożyliśmy wszyscy bardzo dużo ciężkiej pracy. I jak widzimy z tych exit poli, wyborcy się nam odwdzięczyli. Możemy być z siebie naprawdę zadowoleni. Wykonaliśmy tym razem kawał świetnej roboty i wreszcie możemy się z tego cieszyć.
No to rzeczywiście było trochę bardziej optymistyczne przemówienie Sławomira Mentzena niż to z 15 października, bo wtedy, przypomnę, w wyborach do naszego polskiego parlamentu Konfederacja zdobyła 7% głosów, była na piątym miejscu. Teraz